Siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony KoSMiToLoG PoLaCZeK i <clears throat> robię przedstawienie serwera, link będzie w opisie. Um, ogólnie poprzestawiam wszystko, ale na początek idziemy do ekspowiska. Um, na początku macie ekspowisko takie i tylko do takiego możecie wejść, no to wejdźmy. Taka ciekawostka, tyle ile mamy expa, tyle taki mamy level. No więc troszkę logiczne. No. Ogólnie walczymy z tymi zombiakami, żeby zdobyć expa i żeby wydropiły nam itemy. Mi się teraz nie chce tutaj dropić, bo ja już to przeszłem. Więc popełnijmy samobójstwo. Gdy wbijemy wystarczający level i itemki nam już się nie będą mieścić w ekwipunku, możemy iść tam w przód. Tam w przód jest... Yy, tam w przód, tam najdalej. Tylko wieśniaka raczej nie będziecie mieli, bo to jest do niedzieli event, a jest dziś pierwszy dzień lata, więc myślę, że nie będzie. Fajny Rezi, cześć Rezi, no. Mimo że Rezi ma skina, tutaj sprzedajemy swoje stare itemki. Gdy mamy dość kasy, a już nie chcą nam i a już w ogóle nie możemy wydropić lepszego E Q niż mamy. <clears throat> Albo po prostu chcemy, idziemy do banku. Sprawdzamy, ile mamy kasy. Na przykład kupujemy dobrego kleja i idziemy do... To jest normalny. To... O Jezus, to tam gdzieś będzie dobry. No i idziemy na przykład do dobrego... Z... Do, to jest dobry zbrójmistrz i sobie wymieniamy. Na przykład za dwa kawałki będziecie mogli aż taką. No ja mam... I te itemy, które są wydropnięte, a mm, można kupić, są w ogóle inne. Ja mam... Albo dobra, nawet wam to pokażę, bo przecież tam jest broń mistrz, pokażę i zbrójmistrz. Wszystkich taki item, który wam wydropi, nie możecie go nie możecie go kupić, przepraszam. Mm. No idziemy, no to dobra. Um, patrzcie. Zbrojmistrz legendarny. Ja mam na przykład buty. A widzicie? Są takie enchanty. Albo, no widzicie, są takie enchanty. A ja mam inne. Inne? Bo inne.
No. Ogólnie but i t- przedstawię wam poziomy. Najsłabszy poziom jest podstawowy, który dostajecie na początku. No. Potem jest słaby, potem jest dopuszczający, potem jest normalny, po, oczywiście mu, mówię poziomy zbrojek. Potem jest dobry, potem epicki, a potem legendarny, a na samym końcu niesamowity, których nie da się kupić. Em, tak, ja pokażę hełm epicki, klata epicka, spodnie niesamowite i buty legendarne. Tak. Em, oczywiście bardzo ciężko zdobyć legendarny itemek, ale ja zdobyłem. No jest jeszcze, gdy wbijemy piętnasty level, możemy iść na P V P. Ja nie chcę iść na P V P, bo tam wydro-, itemy wypadają z ludzi i... No, no i jest głupio. Więc idźmy. I to jest moje ekspowisko. Ja już mam siedemnasty level, to zaraz będę chodził tam. Na dwudziesty trzydziesty, ale na razie pójdźmy tutaj. Ogólnie przedstawiam wam troszkę. I słuchajcie ludzie, zależy z jakiego poziomu dostajecie itemy. Bo jeżeli dostaniecie stąd itemy, to one będą miały lepsze enchanty. Na przykład taka zbrojka. A czekaj. Widzicie? To jest wydropione z mojego, a to jest wydropione z tego podstawowego poziomu. Widzicie? To jest zmieniona nazwa, ale poziom jest ten sam, rozumiecie? No. Więc jak na trzydziestym levelu wydropi wam coś legendarnego, to no. Biłem brawo, klaskałem, więc nie wiem, czy to było normalnie słychać, ale mam nadzieję. No i tak bijemy. No i ekspimy. Ogólnie mogę się czymś pochwalić. Tak, mogę się czymś pochwalić. Mam najlepszy miecz na serwie. Nikt go nie ma. Jest najlepszy. Nikt, ale nikt na serwie go nie ma. On, jego cena nawet jest nieokreślona. On po prostu... Jego jest tak mała szansa, żeby wydropić, to normalnie bucha głowa, więc zrobię z tego serię. A na dzień dzisiejszy to by było na tyle. Siemanko, cześć i czołem. Bye bye.